Niepicie alkoholu na Filipinach jest społecznie nieakceptowalne. To nie jest żart, ani to nie jest wyolbrzymienie. Oni tutaj naprawdę nie potrafią zrozumieć, jak ktoś mówi, że nie pije alkoholu. I jak proponują shota i ty mówisz nie dziękuję, automatycznie jest to odbierane jako brak okazania szacunku, więc nauczyłem się już tego, żeby po prostu mówić, że nie piję alkoholu. Więc oni wtedy patrzą jak na wariata, naprawdę jak... Ale jak można nie pić alkoholu, że to jest bez sensu? Takie są wzroki, nie? Jeszcze ja osobiście nie poznałem Filipińczyka, który by nie pił, który by miał problem z alkoholem. W sensie wielu tutaj jest alkoholików, ale oni nawet nie wiedzą, że są alkoholikami. Tutaj po prostu jakby idea alkoholizmu nie istnieje. Dopóki jest alkohol, to nie ma problemu. Problem się zaczyna, jak alkoholu nie ma. No ale wtedy pojawia się biały i problem się często kończy. Osoba, która nie pije tak jak ja, od już nie wiem ilu miesięcy wyjazdu z Manili, już w Manili też tam ze 2 chyba czy 3 miesiące nie piłem, to no to ja się czuję <laughs> tutaj niekomfortowo w takich sytuacjach, gdzie jest grupa dorosłych mężczyzn, czy nawet chłopaków w moim wieku, starszych, młodszych i ej, dawaj szota, napijemy się. Ja mówię, nie, dziękuję, ale nie piję alkoholu. I znowu kółeczko się kręci, data się buforuje, ale nie ma folderu, w którym jest odpowiedź. Po prostu nie ma takiego folderu. Nie ma odpowiedzi. Jak to możliwe? No tak, po prostu. Opiłem się już i nie jest to dla mnie coś fajnego na tą chwilę. Nie mówię, że już nigdy się nie napiję, ale dlaczego mam pić wtedy, kiedy nie chcę? Bo ktoś chce ze mną. Ja nie rozumiem tego trendu budowania domów z blachy. Przecież to się tak nagrzewa, od tego można się poparzyć. Tam w środku to jest po prostu, no jak w garnku. A z drewna można by było zrobić. Dziwne to jest, nie wiem dlaczego. Tutaj i w ogóle na Dinagat jest to samo. Pająk byku, gratuluję miliona subskrypcji. Wiem, że to już było chyba z 2 miesiące temu, ale tutaj oficjalnie, yo, pamiętam jeszcze, jak się na Phuket spotkaliśmy, nie wiem, 7 lat temu. Ty miałeś 13 koła, ja 40. No i gratuluję. I zaparcia, jeżdżenia po całym świecie. Zasłużyłeś, zasłużyłeś na tą bańkę, także keep it up, keep it up. Hello.
Hi guys! Dito na Guys. Ay guys, dito na mga aso guys. Kami guys. Oh, ang aso guys. Oh, ang aso. Mga aso.
Very good, very good, yeah.
Guys, Oh, ana guys.
Amazing.
Ana guys. Kaya ko ba 5? 20 good. 20. 20. Mil. 20.
Te biedne dzielnice niestety mają to do siebie, że no to żebractwo jest takie dosyć uciążliwe. I dziwi mnie to, że w ogóle rząd filipiński nic z tym nie robi, bo Filipińczycy też tego nie lubią. Ogólnie to według prawa nie można żebrakom dawać pieniędzy. Jedynie podczas świąt, właśnie karoling i tak dalej, te ich kolędowanie. Ale tak, to jest to prawnie zakazane, więc ja, dając żebrakowi pieniądze, tak naprawdę łamię prawo. Ja sobie kiedyś policzyłem mniej więcej, ile ja pieniędzy rozdałem biednym i żebrakom. No miesiąc czasu musiałem pracować za darmo dla tych żebraków i biednych ludzi. Tak? No, ale po tym jak troszeczkę tej kultury Badział zrozumiałem i z moją na ten temat wiele razy byłą rozmawiałem i do niej to nie docierało, że jest to złe, że wymiana powinna być taka, że żeby coś dostać, to coś trzeba dać, a nie, że tylko się dostaje, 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 bo to jest po prostu zły nawyk, to jest wbrew naturze. Oczywiście można dać czasami i tak dalej. Daję, dawałem, mówię, miesiąc czasu pracowałem za darmo dla tych ludzi biednych. Natomiast bardzo to psuje wizerunek tego kraju. O, kolejne, zobaczcie. Kolejne rękę wystawianie, daj, daj, daj. No, naprawdę. I to jest nie wina tych dzieci, tylko to jest wina rodziców, którzy zabierają te dzieci. Jak one mają już roczek, to je zabierają na żebry, żeby wzbudzać litość. Pożyczają sobie dzieci od swoich kuzynek, sióstr, sąsiadek. Wiem, bo moja była żebraczką i cała jej rodzina. To jest coś... No, okłamała mnie na samym początku związku, że jej rodzina nie jest taka. Później wyszło szydło z worka, <laughs> no bo jej rodzina żebrała na ulicy, tak? I to widziałem. No, natomiast, tak jak mówię, to nie jest wina tych dzieci. To jest tutaj wina rodziców, no i moim zdaniem rządu, który coś z tym powinien zrobić, bo bardzo, ale to bardzo psuje to wizerunek Filipin i atmosferę. Mogłoby być fajnie, mogłoby być miło. Ci ludzie powinni mieć zapewnione jakieś No prawa, socjale i tak dalej, nie żeby nic nie robili, ale no żeby mieli edukację, żeby mogli się zasymilować społecznie. Natomiast oni się nie asymilują, bo żebrają. I no tyle, no. Ja rozumiem, ryby się skończyły, nie ma już tylu ryb. Jest populacja Filipin wzrosła, to są te problemy, które wpłynęły na właśnie to, że żebractwo zaczęło się jakieś 30-40 lat temu. Do tej pory wcześniej nie było żebractwa. Mężczyźni łowili ryby, a kobiety zajmowały się domem. Ktoś mnie woła, ale mi się nie chce z nikim gadać teraz. No, a żebractwo pojawiło się około 40 lat temu. Plemię ma tradycję ponad tysiącletnią, tak samo żyją przez 1000 lat, czyli z rybołówstwa przy morzu. Natomiast żebrają od 30-40 lat, bo jest coraz mniej ryb, coraz więcej ludzi, coraz więcej rezerwatów przyrody. Coast Guard z nimi coraz bardziej walczą. No i dlatego żebrają, bo po części muszą, ale z drugiej strony no nie muszą, tak? Mogliby znaleźć pracę, ale łatwiej jest wystawić rękę i nażebrać w przeciągu 2 godzin tyle, co w pracy by się zarobiło w 8. Znam niestety temat po byłej. Przed chwilą w ogóle dzieciak z dobrym angielskim gdzieś na drugim piętrze. Hey bro, can you give me some money? Ja mówię do niego tak, już wskakuję do ciebie na balkon, tylko po to, żebym dał ci trochę hajsu. No powiem wam, że tutaj na tej dzielnicy przyportowej w Surigao to jest koszmar jakiś, koszmar żebractwa, naprawdę przegięcie. Dawno nie byłem w takim miejscu, w którym aż tak ludzie by żebrali o pieniądze, jak tutaj na tej dzielnicy. Nawet w Tondo, nawet w takich... Jedynie to miejsce w Malate. W Malate też było podobnie. To, no, w szoku jestem, naprawdę. Ciekawe, czy to wioska Badział. Podejrzewam, że no tak. Sobie uciąć rękę, że to jest wioska Badział. Szkoda mi tych ludzi. Chociaż oni są szczęśliwi, paradoksalnie. Widać po nich. <laughs> Widać po nich, że to wszędzie dzieci, wszędzie dzieci. Na tych wioskach właśnie wszędzie dzieci. Co jak co, to dużo oni nie robią w sumie, ale dzieci robią dużo. Kolejny paradoks. <laughs> Kolejny paradoks. Gościu się patrzył na mnie, jakbym mamę mu Hello!
Pokazywał mi, żebym tam wchodził, ale nie chce mi się. Nie chce mi się. Ale ciekawa dzielnica. Hello. Dzielnica definitywnie ciekawa. Lubię takie miejsca. Zastanawia mnie, dlaczego oni tutaj tak bardzo entuzjastycznie reagują na białego, na obcokrajowca. Wejście na wiochę badziałową. No na stówę badziały. Skoro to jest destynacja, z której się płynie na Siargao, jedną z bardziej turystycznych wysp na Filipinach. Więc no dziwi mnie to, że oni tak reagują. Wydawało mi się, że tutaj będzie po prostu to tak jak w Manili, no, że jest tylu białych, że nikt się tym nie przejmuje, że jest kolejny. A oni reagują, jakbym był jedynym. Fakt faktem, nie widzę za bardzo białych tutaj. Znajomy Wiktor, który mieszka na Siargao, ma tam swój biznes, mówi, że bardzo, ale to bardzo podupadł biznes turystyczny na Siargao. Ceny biletów kilkukrotnie poszły w górę, lotniczych. Z Manili tam dolecieć to jest około 1000 złotych, a do tej pory niedawno to było 200-300 złotych. Ta dzielnica trochę fawelę przypomina w Rio de Janeiro, choć nigdy nie byłem, ale znam kogoś, kto był. Pająk na przykład, pozdro, byku, gratki miliona subów, ale głośno. Bardzo hardkorowa ta dzielnia, no. Takie tondo tylko nadmorskie. Przyportowe, w sumie Tondo to też przyportowa dzielnica, ta w Manili, ale to jest wersja z Mindanao, Surigao. Też hardcore, zobacz. Taki sklepik w ogóle fawelowski. Okay, I will have a on camera. Huh?
Yeah.
Yeah. Why? Why?
Money, bro.
Why?
5 pesos, bro.
Why? Why? I don't have coins. Why? Why?
5 pesos, bro.
Talk to your mama, talk to your papa, you know? It's inappropriate to ask for money. You are kids. 5:30, odpływamy. Mieliśmy wypłynąć o 4:00. Niestety na Filipinach to jest norma, że są spóźnienia takich statków.
Tu fajnie widać, jak różne warunki pogodowe mogą panować bardzo blisko siebie. Zobaczcie. Piękny wschód słońca, a dosłownie kawałeczek obok i tam już deszcz i chmury. Klakiera jeszcze ktoś przewozi takiego pięknisia.